Halo, halo, hej, dzisiaj ze mną Rysiaczek XD. I dzisiaj powiem, jak zrobić fajną animację w szkicowniku. Wstawiłem niedawno filmik, nawet teraz, jak robię animację taką, więc teraz pokażę wam, jak zrobić taką animację taką zwykłą. Teraz wam pokażę właśnie. Więc klikamy tu, tu wybieramy kwadrat i tutaj macie taką, tylko to muszę tak, tylko to najlepiej powiększyć. Coś w tym stylu, tylko nie wiem. Powiększacie to sobie jak chcecie. Nie? Ja sobie załóżmy powiększę to, albo tak zrobię. O. I biorę tutaj zdjęcie. Ja to tutaj dodaj zdjęcie, możecie też zrobić teraz. Tutaj mam różne zdjęcia. I na przykład wybieram sobie, na przykład, jakieś sobie wybiorę fajne, choćby, no na przykład choćby mojego koteła Zoja, nie? Powiększamy go sobie. Rysiek, odezwij się. Skomentuj tą minę, skomentuj tą minę.
Tak. O, bardzo ładna tutaj, widzicie, zachęca do
I da. No, do subskrybowania mojego kanału.
wbijania łapek w górę. A challenge łapek w górę na dziś to 7 łapek w górę.
Tak. Nie, raczej nie. Dobra, cicho bądź.
Dobijemy 7 łapek w górę.
Cicho bądź, bo to jest poradnik.
Jak dobijemy, to nic.
To jest poradnik. Dobra, i teraz, jeżeli byście nagrywali, to robicie pauzę.
A, okej, to sobie.
Ja teraz jej nie zrobię. Klikacie tu i bierzecie gumkę. Znaczy nie, flamaster, o. Klikacie na biały i rozmiar dajecie max. I malujecie, o. Zamalowujecie tego wasz obrazek. No i tak sobie samo kupa. No i czasem właśnie może tak zrobić i musicie wtedy zrobić tak jak ja. O. I tutaj zamalowujemy. Zamalowujemy. I to by było zapauzowane, nie? To byście musieli zrobić albo przed odcinkiem, albo zapauzować. Jak kto woli. Teraz byście nadal mieli pauzę. Kliknij, byście wtedy marker zmienili na... Nie, wtedy byście kliknęli gumkę i rozmiar max. Wtedy byście zrobili, odpauzowaliście. Wtedy byście odpauzowali i byście robili tak. Tylko że tak powoli. I by się powoli odsłaniał obraz. Teraz byście znów zrobili pauzę i byście kliknęli to. Tutaj byście kliknęli. Nie, nie tutaj jednak. Kliknęlibyście jednak tutaj, o. I tutaj byście...
Wbijajcie na kanał Rysiaczek XD, już
I tutaj właśnie macie różne takie rzeczy. Ja bym na przykład może dam... Można i takie ładne oczki. Zmniejszacie je. O, i teraz, jakbyście to nagrywali, byście odpauzowali i by były takie oczka dodane. Tak magicznie. Wtedy to by było. Teraz byście mogli znów zrobić pauzę, jakbyście nagrywali. Kliknąć tutaj na przykład to na szary, najmniejsze i zrobić jej takie na przykład wąsiki. O. Hop, hop, hop. Widzicie, mamy takie wąsiki, byście odpauzowali. Teraz znów byście zapauzowali. I na przykład wejdziemy jeszcze raz tutaj i damy jej czapeczkę urodzinową. Takiego można przekręcić na bok palcami. Jeszcze zmniejszyć można. I teraz byście znów odpauzowali. No i to by było na przykład, i możecie jeszcze dodawać, ale to było na tyle mojego poradnika. Jeżeli macie na przykład jakieś pytania do kolejnych poradników, to postaram wam się je wytłumaczyć na odcinkach. Więc pa pa!